My nie skupiamy się wyłącznie na nauce, ale przede wszystkim na rozwoju dziecka. My mamy w Akademii Przyszłości podopiecznych, którzy w dużej mierze podopiecznych, którzy mają naprawdę bardzo dobre wyniki w nauce. Ale problem polega na czymś innym, na tym, aby przełamywać w dzieciach nieśmiałość, to, aby same uwierzyły w siebie i my jako tutorzy jesteśmy właśnie po to, żeby nad tym pracować z dziećmi, żeby pokazać im, że potrafią. Jesteśmy po to, żeby nauczyć je wygrywać nie tylko w szkole, ale przede wszystkim w życiu.
Wolontariusz spotyka się z dzieckiem raz w tygodniu i poświęca temu dziecku czas. I co robi, to już jest kwestia indywidualna, zależy od potrzeb tego dziecka. Dowiadujemy się, jakie mają pasje i marzenia, bo to nie jest tak kolorowo, że od razu na każdym spotkaniu dziecko się przed nami otwiera. Czasami po kilku miesiącach dopiero nawiązuje się taki kontakt, że dziecko otwiera się i mówi o swoich prawdziwych marzeniach, pragnieniach. Pomagamy to rozwijać. Obecnie zgłosiło się około 120 wolontariuszy na Dolnym Śląsku, a potrzebujemy jeszcze 130.